Cześć, tu Agata 2 be mom. Zapraszam na recenzję króliczka Alilo Smarty Bunny R1. Subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić żadnej najnowszej recenzji. Na moim Instagramie możecie znaleźć jeszcze więcej recenzji oraz filmiki na żywo z otwarcia paczek. W zestawie z króliczkiem Alilo R1 znajdziecie oczywiście zabawkę w wybranym kolorze. Ja mam żółtą, są jeszcze dostępne w kolorze różowym i niebieskim. Kabelek do ładowania do komputera, jest on dość krótki. I kolorowe karty do identyfikacji kolorów. Jak one działają, to już Wam mówię. Co to jest za zabawka? To jest króliczek Alilo. Jest to elektroniczna zabawka, która posiada piosenki i kołysanki. One mają fabrycznie wgraną muzykę klasyczną oraz popularne polskie, ale i angielskie piosenki oraz kołysanki dla dzieci. Tutaj mamy jeden przycisk na przodzie, a z tyłu ogonek, to jest włącznik i tym samym wyłączamy i regulujemy głośność. Pod ogonkiem mamy oczywiście tutaj wejście do ładowania, a pod spodem mamy identyfikację kolorów. On jeszcze identyfikuje kolory i wypowiada je na głos w języku polskim oraz angielskim. Potem Wam pokażę i włączę, jak on śpiewa i jakie ma piosenki. Ten króliczek dodatkowo rozpoznaje kolory. Rozpoznaje aż 9 różnych kolorów. Należy przycisnąć delikatnie spód króliczka do karty z wybranym kolorem, przytrzymać przez 2 sekundy, aż zidentyfikuje kolor, no i on potem powie w języku polskim, a następnie w języku angielskim, jaki kolor rozpoznaje i jaki widzi obrazek, a także odegra dźwięk przypisany do wybranej karty z kolorem. Dodatkowo, jeżeli dziecko weźmie tę zabawkę w rękę, to przy potrząśnięciu króliczek odegra różne odgłosy i dźwięki. Dodatkowo odgłos przestaje być odtwarzany po 2 sekundach, także należy potrząsnąć ponownie, aby zmienić na następny odgłos lub dźwięk grzechotki, albo można nacisnąć tym właśnie przyciskiem. Króliczek ma bardzo ładny design. Sam tutaj trzon jest wykonany z takiego z tworzywa ABS, które jest odporne na wstrząsy i upadki, które jest podobno 30 razy mocniejszy niż zwykły plastik i on jest matowy. U góry mamy część taką silikonową, gumową, więc tutaj dziecko może się bawić tymi uszkami i będzie odporny na zniszczenia i zabawę.
Ten króliczek nie tylko odtwarza kołysanki, najpopularniejsze piosenki w języku polskim oraz angielskim, identyfikuje różne kolory, ale dodatkowo ma LEDowe światło nocne zmieniający kolor w tych uszkach. Ma aż 7 kolorów światła. Uszy świecą na czerwono, gdy ładujemy królika i przestają się świecić, gdy królik jest w pełni naładowany. Uszy zaczną Wam migać na czerwono, gdy bateria się rozładuje. Sam króliczek jest niewielkich rozmiarów, bo ma 16 cm wysokości, więc spokojnie mieści się w mojej dłoni. Tak samo dziecko, nawet takie malutkie, bez problemu będzie trzymać go w dłoni, właśnie dzięki temu, że tutaj na samym środku jest dość mocno zwężany, więc on jest naprawdę wygodny do trzymania. Dodatkowo jest bardzo leciutki. Królik jest oczywiście ładowany za pomocą kabla USB i czas pracy baterii wynosi mniej więcej około 4 godzin. Ta zabawka przeznaczona jest dla dzieci już od pierwszych dni życia. Ma ona bezpieczne tworzywo, więc nawet jeżeli dziecko weźmie do buzi niechcący tego króliczka, to spokojnie tą silikonową główkę można zdjąć i ją umyć. Dodatkowo fajne jest to, że ta zabawka nie ma żadnych elementów futrzanych, dzięki czemu bardzo łatwo ją utrzymać w czystości, czy nawet zdezynfekować. W zestawie znajdziecie 9 kart z kolorami.
Jestem Alilo, zaprzyjaźnimy się? Muzyka do zabawy.
Time to get to work. Now, where did those cows get to?
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had some cows, E-I-E-I-O. Do przodu prawą rękę daj, do tyłu.
Kojące dźwięki. Dźwięki grzechotki.
Green. Bird.
Zielony ptaszek.
Blue. Sea.
Niebieski morze.
Black. Black. Clarinet.
Czarny klarnet.
White. Sheep.
Biały owca.
Purple. Bell.
Purpurowy dzwoneczek.
Pink. Pig.
Różowy świnka.
Przechodzimy do mojej opinii tego króliczka Alilo R1. Zdecydowanie jest to dość droga zabawka, bo kosztuje około 200 zł. Natomiast jest ona elektroniczna i innowacyjna. Posiada aż 4 funkcje. Wszystkie piosenki polskie są śpiewane przez panią Gosię Kosik, która ma naprawdę bardzo piękny i taki uspokajający głos. Co jeśli chodzi o jakość dźwięku? Uważam, że jest on bez zniekształceń, natomiast tak czy inaczej uważam, że ma naprawdę bardzo dobry dźwięk, jak na tak malutką zabaweczkę, bo jednak zobaczcie, ona mieści się w dłoni. Uważam, że naprawdę tutaj jakość nagrania jest rewelacyjna. Dodatkowo w tych uszkach, tutaj w studiu tego nie widać, bo po prostu są bardzo jasne światła, ale one mają bardzo ładne kolory i na początku w ogóle myślałam, że te kolory będą, wiecie, typu czerwony, zielony, niebieski i takie bardzo ostre, a one bardzo spokojnie przechodzą po kolei w różne kolory, które są naprawdę przyjemne. Dzięki temu, że te uszy są takie mleczne, silikonowe, to one nawet przy zgaszonym świetle nie rażą po oczach. Dają delikatne rozproszenie w pokoju, co jest naprawdę atutem. Króliczek automatycznie się wyłączy po 30 minutach, nie dotykając go, nie klikając, nie podgłaśniając, on się wyłączy, więc to jest fajne, bo nawet jeżeli zostawimy króliczka, on będzie grał, my gdzieś pójdziemy z dzieckiem i zapomnimy w ogóle o tym, że on tutaj się włączył, że grał, to on się sam wyłączy, więc to jest naprawdę fajne zaprogramowanie.
Jedyne, co może niektórych denerwować, to na przykład podczas tej funkcji różnych dźwięków, czyli są wydawane te, wiecie, 66 dźwięków, to jeżeli dziecko trzyma w dłoni tą zabawkę i będzie potrząsać, to niektóre te, wiecie, dźwięki mogą być cały czas stale powtarzane, więc to może czasami denerwować, ale to można spokojnie wtedy, wiecie, przełączyć, nauczyć dziecko, żeby po prostu klikało w przycisk i zmieniało właśnie tym przyciskiem sobie dźwięki. Zanim poznałam na żywo te króliczki Alilo, to powiem szczerze, że byłam naprawdę bardzo sceptycznie i z dużym dystansem podchodziłam do recenzji, do testu tych króliczków, ponieważ zawsze jest tak, jak coś jest super popularne, każdy chwali, uwielbia i jest numer jeden, zwłaszcza że ta zabawka była wielokrotnie nagradzana w naprawdę przeróżnych konkursach, to byłam bardzo sceptycznie nastawiona, bo myślałam po prostu, że to jest po prostu, wiecie, kolejny chwyt marketingowy i tak dalej, ale uważam naprawdę, że ta zabawka jest świetna. Naprawdę na roczek, czy jak jest malutkie dziecko, ma pół roku, to naprawdę jest genialna. Przez to, że jest właśnie bardzo dobrze wykonana, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, ma bardzo ładny design, kolory pastelowe, które są modne, które są przyjazne i przyjemne dla oka. Dodatkowo jakość w ogóle tych dźwięków, głośnik, który jest naprawdę bardzo dobrej jakości, lektor angielski, lektor polski. Taka zabawka jest super dla rocznego na przykład dziecka i tak samo dla dwulatka. Dwulatek pokocha te wszystkie dźwięki zwierząt, trąbienia, klaksony, naprawdę pokocha. No a do tego w ogóle, wiecie, identyfikacja tych kolorów, to no jeszcze czegoś takiego nie widziałam. Uważam też, że ten króliczek zdecydowanie ładniej wygląda na żywo niż na zdjęciach w internecie, jak oglądałam. Można sobie też dokupić naklejki. Wtedy dziecko może sobie tutaj ozdobić swojego króliczka. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Pa!